Cześć, z tej strony Karolina Fal, na Fali Zdrowia. Witam Cię serdecznie. Powiedz mi, ja właśnie idę na warsztaty dzisiejsze. Właśnie, że zdrowie masz w genach. Będziemy, będziemy się edukować, będę się inspirowała właśnie takimi tematami, dlaczego warto dbać o zdrowie, dlaczego warto nad właśnie naturalnymi metodami odżywiać swoje ciało, regenerować, wzmacniać, oczyszczać. Tak, to jest bardzo kluczowe, żeby żyć w pełnym zdrowiu, bo można dbać tylko o umysł i o nasze serducho, natomiast jeżeli nie zadbamy o nasze wnętrze, no to uwierzcie mi, no z mojej praktyki mało, mało to zmieniło w moim życiu. Może tak. Ja dzisiaj chcę Ci powiedzieć o jednej rzeczy. Tutaj dzisiaj taki cytat mnie zainspirował, że trwaj tylko w słońcu, bo nic, co pięknie, nie rośnie w ciemności. Także pomyśl sobie, że być może siedzisz w domu, gdzieś tam miałeś plany na weekend, ale odpuściłeś, bo może nie, może brak chęci, czy brak jakiejś motywacji. Właśnie zapominamy często, że, że właśnie my czekamy na tą motywację, a trzeba działać wbrew motywacji. Ludzie, którzy osiągają sukcesy, właśnie mówią, że oni działają wbrew motywacji. Dziennie około pięć procent mamy motywacji, więc ta motywacja jest bardzo mała, ale właśnie ta wytrwałość i to, że robimy coś, założymy sobie jakiś cel i działamy e, pomimo motywacji. Moją motywacją jest to, że się codziennie z Tobą łączę e, właśnie w ramach wyzwania e, Radość Odwagi Doroty Ożóg. Właśnie tu ona rozpoczęła to wyzwanie, żeby robić codziennie rzeczy trudne, bo tylko takie rzeczy nas rozwijają. I właśnie ja Cię zachęcam do takiego wyzwania. Każdy z nas ma inne, inne wyzwania, inne rzeczy trudne, natomiast na pe- uwierzę, na, na pewno wierzę, że masz rzeczy trudne, które gdzieś tam odkładasz na przysłowiową półkę i po prostu o, o tym zapominasz. E, także mm, ja właśnie tutaj dotarłam <laughs> do Centrum Awatar. Polecam Wam to miejsce, dlatego że jeżeli chcesz sięgnąć do zdrowia, sięgnąć do swojego wnętrza, zadbać właśnie o, o tą kondycję zdrowotną, to po prostu właśnie musisz być w słońcu. Czy to przysłowiowe słońce to jest środowisko, w którym właśnie dowiadujesz się o sposobach, jak wychodzić z chorób, jak właśnie czuć się młodo, jak czuć się pełna energii, czuć się pełnym energii. I właśnie jeżeli siedzimy w domu i nic nie robimy, to nic się samo, kochanie, nie zrobi. Po prostu nic się samo nie zrobi. E, także jest piękna pogoda dzisiaj, jest piękne słoneczko. E, I jestem ciekawa w ogóle, e, jaki masz plan na ten dzień. E, czy, czy będziesz odpoczywał właśnie, czy dbasz o ten relaks, czy dbasz o ten balans. E, być może dużo pracujesz, e, być może dużo pracujesz.
I właśnie nie masz czasu, mówisz sobie, że nie mam czasu na odpoczynek, nie mam czasu na relaks, dlatego że, że ta praca, że jesteś, żyjesz w kołowrotku. O, cześć Paweł, witaj. Bardzo się cieszę, że włączyłeś mojego live'a, także tutaj właśnie, czy dbasz o to, Paweł, na pewno ty dbasz, bo znam i wiem, że dbasz o to zdrowie swoje fizyczne i psychiczne, ale jest to tak bardzo ważne, żeby, widzicie, weekend to jest taka metafora też tego, żeby po całym tygodniu odpocząć. My potrzebujemy tego odpoczynku, relaksu, właśnie pobycia w słońcu, metaforycznie w słońcu, bo tylko w słońcu, tylko w miejscu, w którym właśnie ładujesz tą baterię, no możesz właśnie, może rosnąć coś pięknego. Wszystko, nic co piękne nie rośnie po prostu w ciemności, więc musisz wyjść do tego, do, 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 do tego miejsca, w którym świeci słońce. Lato jest takim bardzo prostą metodą na to, żeby właśnie łykać tą witaminę D, ale uwierzcie mi, nasz, mamy tego słońca bardzo mało. Ja mam sposoby na to, żeby cały rok czuć się pełna energii, pełna takiej wiary w to, że, że właśnie nie boję się zimy, nie boję się jesieni, nie boję się tych przeciwności. Mam córeczkę i tak samo nie, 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 nie boję się po prostu okresu, gdzie, gdzie po prostu sezon chorobowy trwa, dlatego że mam swoje sposoby, naturalne sposoby i to jest super, że ta profilaktyka naprawdę, jeżeli ją zaczniemy, to ona nam dodaje energii, dodaje nam wiary i też takiego spokoju i wolności. Ta wolność, uwierzcie mi, kto, kto w dzisiejszym świecie nie chce być wolny? Wolny, właśnie wolność to moim zdaniem to jest właśnie życie, a, życie właśnie, no właśnie, bez strachu. Wolność, czyli jak gdyby takie pozwalanie sobie, że, że jest okej, że jest dobrze, dbam o siebie i nie muszę się o nic martwić, tak? Jeżeli coś mnie spotka, jeżeli jakieś przeziębienie, jakaś choroba, ja tutaj kilka dni temu, uwierzcie mi, przez jeden dzień zdychałam, ale to trwało jeden dzień, dosłownie. Mam swoje specyfiki, mam swoje sposoby na to, żeby właśnie szybko stawiać się, szybko stawiać, stawać na nogi i uwierzcie mi, ja byłam przeziębiona jeden dzień, tak, i na drugi dzień po prostu stałam pełna energii, gdzieś moje ciało się zregenerowało, potrzebowało przede wszystkim odpoczynku, relaksu i dałam to właśnie, ja dałam to, bo mogłam uciekać i po prostu łykać gdzieś tam jakieś substancje przeciwbólowe i maskować swój problem, natomiast ja wysłuchałam, wsłuchałam się w ten problem, dałam sobie czas, dałam sobie czas na relaks i dałam sobie właśnie te zioła, dałam sobie te ekstrakty, które właśnie działają siłą wodospadu. Także ja Cię zachęcam do tego, żebyś właśnie dawał, dał sobie szansę. Dzisiaj są warsztaty na temat właśnie, że zdrowie masz w genach i to jest cudowna możliwość właśnie Małymi krokami, jak możesz zadbać o to zdrowie i jak właśnie, ja Cię do tego zachęcam, właśnie cofnąć wskazówki zegara, bo uwierzcie mi, ja mam trzydzieści trzy lata i nigdy się nie czułam tak dobrze jak teraz. Naprawdę, nigdy się nie czułam tak dobrze jak teraz i uwierzcie, mam jeszcze jakieś dolegliwości, ale ja czuję poprawę, po prostu czuję poprawę. E, witaj Marta, ja czuję poprawę i ja wam, ja się z tym dzielę, dlatego że po prostu jeżeli czujesz poprawę zdrowia, samopoczucia, energii, nie musisz pić pięciu kaw i wstajesz po prostu przed budzikiem, to po prostu chcesz się tym dzielić, bo chcesz, żeby inni też to mieli. I właśnie ja znam sposoby na to, żeby... Witaj Justyna, jeju, hej Elder, bardzo się cieszę, że jesteście, hej Martusia. Także ja mam sposoby na to, żeby właśnie budzić się bez kawy, budzić się pełna energii. Dzisiaj właśnie, jeżeli tutaj wchodzicie, jestem właśnie, właśnie zmierzam na warsztaty o zdrowiu, o tym, że zdrowie mamy w genach, tylko właśnie trzeba dać sobie szansę, trzeba sobie dać możliwość, żeby właśnie to zacząć robić, tak? Dać sobie szansę organizmowi, żeby on sam wracał na, na te właściwe tory. Ja się bardzo cieszę, że jesteś, także ja jestem bardzo ciekawa. E, powiedzcie mi, proszę Was, bo ja właśnie robię to dla Was, e, w jakiej kondycji się dzisiaj czujecie w skali od jeden do dziesięciu. Napiszcie mi w komentarzu, e, w jakiej kondycji się czujecie. E, tutaj widzę, że są mamy, e, tutaj e, tatowie, tak? E, także na pewno macie dużo obowiązków, macie dużo wyzwań i ja wierzę, że jest dużo stresów i powiedzcie mi, w jakiej kondycji dzisiaj się czujecie i uwierzcie mi, jeżeli chcecie zwiększyć ten poziom energii, ja Wam o tym powiem, jak to zrobić, bo cześć, witaj. <laughs> Bardzo się cieszę, że tutaj wysłałeś mi buziaczkę, uśmieszka. Emotikony są bardzo taką fajną formą właśnie dzielenia się tą energią, dzielenia się emocjami, także właśnie napisz mi, w jakiej kondycji. Ja, jeżeli chciałbyś zwiększyć swój poziom energii, napisz również do mnie. Ja mam bardzo proste sposoby na to, żeby, na to, żeby właśnie zwiększyć swój poziom energii, na to, żeby właśnie budzić się bez kawy, na to, żeby budzić się przed budzikiem, na to, żeby się czuć młodziej e, i po prostu, żeby się rozwijać. Ja jestem takim przykładem, że latami e, czekałam na taki moment rozwojowy, żeby właśnie zacząć realizować swoje pasje i cały czas coś mi zalegało. I uwierzcie mi, od, od roku właśnie stosuję pewną filozofię zdrowia, czterech kroków i ona mi przywróciła zdrowie, przywróciła mi energię, radość i po prostu się chcę tym dzielić z Tobą, bo wierzę, że Ty też potrzebujesz zwiększenia poziomu energii, wierzę, że jesteśmy w takim tempie życia. Witaj Karolina, fajnie, że jesteś, bardzo się cieszę, że jesteś. Także jesteśmy w takim tempie życia, że mamy dużo obowiązków, mamy stresy, mamy obowiązki, jeżeli jesteśmy mamami, tatusiami i tak naprawdę musimy mieć jakieś sposoby, tak? Sama dieta nie wystarczy, musimy mieć jakieś sposoby, które właśnie zwiększą poziom naszej energii, odżywią nasze ciało, oczyszczą. Kluczem tutaj jest oczyszczanie naszego e, po prostu ciała, bo uwierzcie mi, jak sprzątacie na weekendzie mieszkanie, tak trzeba nasze najcenniejsze mieszkanie, jakim jest ciało, również sprzątać, czyścić, segregować, tak jak czasami sobie potrzebujemy gdzieś tam wyczyścić głowę, zrobić jakiś taki reset, to nasze ciało dosłownie potrzebuje tego samego. Jesteśmy cudem, czy ciało, umysł i dusza, więc jesteśmy takim holistycznym e, zbiorem, e, właśnie takim, e, nie wiem skąd to dzisiaj w ogóle jakimś, e, no jesteśmy po prostu całością, tak? Czyli po prostu nie jesteśmy osobno gdzieś osobno sercem, osobno umysłem, tylko jesteśmy ciałem, jesteśmy wszystkim razem, więc musimy o to zadbać razem. Ale chcę Ci powiedzieć na sam koniec, że jeżeli zadbasz o to ciało, uwierz mi, automatycznie to wpłynie na Twoją psychikę i na Twoje serducho, na realizowanie Twoich marzeń, bo ja to robię, ja jestem takim przykładem tego, że nie mogłam zacząć, latami pracowałam tylko z umysłem i z sercem, natomiast nie dbałam o to ciało tak jak powinnam, więc ja Cię dzisiaj zachęcam. Powtórzę ten cytat, który na początku, o witaj Monika, bardzo się cieszę, że jesteś. E, także już powoli kończę, bo muszę właśnie iść na te warsztaty, więc tutaj jeżeli ktoś nie był od początku, Monika, to zachęcam Cię do tego, żebyś właśnie um, oglądała mój live od początku i, po, e, i powtórzę na sam, powtórzę na sam koniec. Przebywaj w słońcu, tak, metaforycznym słońcu, bo nic, co pięknie, nie rośnie w ciemności. Czyli my potrzebujemy tej energii, potrzebujemy takiego miejsca, w którym rośniemy, w którym właśnie jest pełnym energii, słońca, bo nic, co piękne, nie rośnie w ciemności. Jeżeli się gdzieś tam trudno ci wyjść z tego miejsca, trudno, chomikujesz się dosłownie, tak? Nie czujesz lata, nie czujesz lata w sercu, no to uwierz mi, zacznij, zadbaj o to ciało, bo nam czasami coś zalega, fizycznie nam zalega w ciele i musimy się tego pozbyć. Jeżeli się tego pozbędziemy, to po prostu czujemy ulgę. Ja, ja poczułam tą ulgę, bo już przechodzę taki program oczyszczania po raz trzeci albo czwarty. Także stale piję wodę. Podstawą mojego, oczywiście właśnie, tutaj podstawą mojego zdrowia jest przede wszystkim woda koralowa. E, także tutaj tym fundamentem tego zdrowia jest woda. Ja Cię zachęcam do picia wody, wody zasadowej, która nas odkwasza. Także tutaj muszę już kończyć. Także jeżeli e, chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat moich koncepcji zdrowia, dlaczego właśnie, skąd mam tyle energii, dlaczego nie piję kawy i e, dlaczego warto właśnie stosować takie kroki. I ja czuję właśnie, że moje e, właśnie moje wskazówki zegara się cofają, także naprawdę czuję tą energię i, i Cię zachęcam do tego, żebyś Ty też tak poczuł. Także jeżeli jesteś na żywo, napisz mi jedyneczkę, jeżeli na, jesteś na, na, tutaj, tutaj odsłuchujesz tego później, napisz dwójkę.
I na, na początku zadam takie pytanie. W jakiej kondycji czujesz się, Moniko, Karolino, Elderze, tutaj wszyscy, którzy jesteście, w jakiej kondycji czujecie się na chwilę obecną, w takiej skali od jeden do zera? Napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli to jest piątka, napisz piątkę, jeżeli to jest dziewiątka, napisz dziewiątka, ale moim celem jest, żebyś poczuł dziesiątkę. Ja się dzisiaj czuję na dziesiątkę, chociaż mam jeszcze rzeczy do przepracowania, ale po prostu dzisiaj tą czuję dziesiątkę i ta dziesiątka właśnie daje mi powera. Także jeżeli chcesz mieć tą dziesiątkę, napisz do mnie, chcę, ja ci dam, ja ci, ja ci się podzielę z tą informacjami, jak to zrobić i po prostu, no musisz po prostu chcieć, także nic bez chęci się nie stanie, także Moniko, Karolino, Elderze i wszyscy jesteście tutaj, kochani, bo dalej dalszych osób nie widzę, chociaż widzę, że jesteście, także cieszę się, że byliście, że, że właśnie w sobotę, kiedy moglibyście po prostu zająć się swoim życiem, swoim relaksem, łączyliście mnie, bo bardzo, bardzo jestem wdzięczna, dlatego, że robię to dla Was, dlatego, że moją misją jest właśnie dzielenie się wiedzą i po prostu inspirowanie. Także to jest radość odwagi, to jest wyzwanie, w którym codziennie łączę się właśnie takim aktem o mojej odwagi. Codziennie jest to co innego, albo właśnie moje tajniki na temat zdrowego stylu życia, albo właśnie o motywacji. Także jeżeli ty masz coś trudnego, chciałbyś właśnie włączyć do tej akcji, zachęcam cię do tego, hashtaguj radość odwagi właśnie i codziennie będziemy się motywować. Także wspieram, pozdrawiam i miłego dnia ci życzę. Pozdrawiam, pa pa!